Od 3 do 10 lipca w Puławskim Ośrodku Kultury Dom Chemika odbędzie się jedno z ważniejszych wydarzeń muzycznych w naszym mieście. Międzynarodowe warsztaty jazzowe, bo o tym wydarzeniu mowa, od lat skupiają pasjonatów muzyki jazzowej, dając szansę wokalistom i instrumentalistom pobrania lekcji od mistrzów w swojej dziedzinie. Warsztaty będą odbywały się w 8 klasach. Przez kilka dni uczestnicy będą intensywnie doskonalić swoje umiejętności podczas wykładów, sesji ćwiczeniowych oraz wieczornych jam sessions. Warsztatom tradycyjnie towarzyszyć będą koncerty, podczas których usłyszymy m.in. aranżacje The Beatles na jazzowo czy grupę Katka i Jazz Banda. Muzyczną ucztę zaserwuje puławianom także kadra tegorocznych warsztatów. Na zakończenie zaplanowano aż dwa koncerty finałowe uczestników w piątkowy i sobotni wieczór. Zachęcamy do śledzenia naszego portalu, gdzie na bieżąco będziemy informować o zbliżających się koncertach w ramach Międzynarodowych Warsztatów Jazzowych Spoko Jazz Puławy 2022.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.